Work, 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 work. Patrzcie, co się dzieje dzisiaj na konferencji Polsat Hit Festiwalu, który w Sopocie. Dawid Kamiński. Jak zawsze uśmiechnięty Krzysiu Ibisz. Co spotkanie to młodszy, jak on to robi. Oskar Cyms, uwielbiam jego piosenki.
Dobrze, bardzo poproszę o spojrzenie.
Jest i Doda.
Dobrze i bardzo poproszę o spojrzenie.
Królowa.
Same oczy jeszcze w moją stronę.
Dobra.
No, zaraz wejdę, tylko po kolei. Monia!
Macie już? Dobra.
Bardzo dobrze.
Dobrze, jeszcze ja poproszę kawałek.
Przedstawiciele kabaretu Czesław, Maciej Moser, Tomasz Nowaczyk i Jerzy Zmiana dyrektora. I po raz drugi, bo sam chciałem ją dwa razy przedstawić, Lanberry! Maciej Kurowicki, zespół Hurt.
Na zakończenie wieczoru Supermenka Kayah i Goran Bregović. Drugiego dnia wyjątkowy duet i magiczna pięćdziesiątka zapraszają Alicja Majewska i Włodzimierz Kowalczyk. A tuż po nim największe gwiazdy i hity, które łączą pokolenia. To wszystko na prywatce, jakiej jeszcze nie przeżył nikt. Odkryjemy na nowo największe przeboje Seweryna Krajewskiego w koncercie Krajewski by Krajewski. Trzeciego dnia zupełnie na luzie i z humorem.
Uwielbiam Krajewskiego piosenki.
Sopocki hit kabaretowy. Idziemy na całość. Polsat Hit Festiwal na żywo od 23 do 25 maja.
Życzę Ci szczęścia.
Słuchajcie, po 20 latach zespół Feel brzmi dalej jak anioła głos. Ja tylko, Piotrek, przypomnę, że już w dniu debiutu waszego pierwszego albumu od razu ta płyta pokryła się złotem. Jesteście laureatami wielu nagród i wyróżnień, w tym Bursztynowego Słowika, czy chociażby Fryderyka. Powiedz nam, co szykujesz na ten swój niezwykły jubileusz.
No to będzie, myślę, ogromne wyróżnienie dla nas. Bardzo z tego powodu się cieszę, bardzo dziękujemy za zaproszenie. Otwieramy 23 całą imprezę i to jest ogromne wyzwanie, ale myślę, że to wyzwanie absolutnie nas nie przytłacza, bo my jesteśmy bardzo żywym zespołem, więc to przełożymy to na to, że publiczność razem z nami będzie śpiewać. No co, zagramy największe przeboje. Będzie zespół pieśni i tańca Śląsk, oprawa Jak Anioła Głos, czyli piosenki, która mam wrażenie najbardziej jest rozpoznawalna w całej Polsce. Mówię o całej Polsce, tam gdzie przyjeżdżamy, nawet czasami nie jest znana, jest już ciemno, a Jak Anioła Głos jest znane. A nie wiedziałem, że zwrot w pustej szklance pomarańcze przejdzie do historii. To tego nie wiedziałem jeszcze, jak pisałem tą piosenkę, ale rzeczywiście ta piosenka ma ogromną moc w sobie, już tak mówiąc bardzo, bardzo poważnie. Będą goście, a przede wszystkim będzie Feel w komplecie. Czujemy, że jesteśmy w dobrym miejscu, w dobrej formie. Dziękujemy za zaufanie i zrobimy to, co codzienność od nas wymaga. Dziękujemy bardzo.
Nie możemy się doczekać, dziękuję. A tuż po...
Przebojami ostatniego roku będą z nami Oskar Cyms i Carla Fernandez, Jonathan,
Tam na niebie dzisiaj takie mam.
Wiksen, Wiktor Dyduła, Kaera, Smolasty i Doda, Kaśka Sochacka, Lanberry i Trips, Bryska, Kleo i Dawid Kwiatkowski.
W kieszeni. Oraz zwycięzca naszego muzycznego show Must Be The Music. Koncert Radiowy Przebój Roku w piątek 23 maja.
Moi drodzy, a więc w tym koncercie Radiowy Przebój Roku wystąpią artyści, którzy zawładnęli playlistami rozgłośni radiowych. Powitajmy Roxy! Czyli, o, ale zrobiliście dzisiaj takie wrażenie, że zamarliśmy wszyscy. Dajcie teraz brawa, Kayah, Roxy. To było wejście. Doda w zeszłym roku, a Roxy, Kayah w tym.
Kayah, a co dzisiaj powiedziałabyś tamtej Kasi sprzed 30 lat?
Nie bój się walczyć o siebie, nawet jeżeli przez moment będziesz niepopularna, nielubiana. Nie bój się prawdy o przyjaźni, nie bój się odkrywać prawdy po prostu. O. Ale tak w ogóle to było spoko.
Gośćmi Kai będą nastrojowy Krzysztof Kiliański i nasz przebojowy Dawid Kwiatkowski.
Kiedy pisaliśmy tekst do Proszę Tańcz, kiedy ja wysłałem swoją pierwszą wersję tekstu do tej piosenki, Kayah wysłała mi swoje poprawki z wytłumaczeniem, dlaczego poprawia akurat ten wers. I to były rzeczy niesamowite. Nauczyłem się naprawdę, kiedy piszę już następne piosenki, myślę o tym, co mówi Kayah, jak ona pisze i jak dobiera słowa w wersach, żeby żadne słowo nie było bez znaczenia.
A na wielki finał pierwszego dnia prawdziwy hit wieczoru. Duet, który wszyscy pokochaliśmy. Kayah i Goran Bregović. Nasi widzowie czekali na ten koncert 26 lat. Będzie energicznie i poruszająco. Kayah, 30 lat jak kamień oraz Kayah i Goran Bregović. W piątek 23 maja.
Po pierwsze nie mogę się doczekać, dlatego że no to jest wielka rzecz i każdy artysta chciałby taką wielką rzecz, taką wielką szansę dostać. A po drugie dlatego, że chciałabym już spokojnie spać, bo nie ukrywam, że okupuję to też stresem, bo wiem, że są oczekiwania. Mam świadomość tego, na co mnie stać, a na co nie. No i tak dalej. No ale oczywiście z tej strony obiecuję, że dam z siebie wszystko, co jest w mojej mocy w tej chwili. <laughs>
Jak zawsze czekamy bardzo. Ogromne brawa, Kayah!
Dziękuję bardzo.
Kayah, która porusza w nas te najczulsze struny od wielu lat. Za to Ci bardzo dziękujemy.
Edyta Górniak.
I Mietek Szczęśniak.
Gwiazd w niebiosach są zazdrosne o twój posag.
Po raz pierwszy w duecie usłyszymy Marylę Rodowicz i Ralpha Kamińskiego.
My z Marylą robimy cyrk, nawiązujemy do kabaretu, mamy podobnie, nie lubimy, jak jest nudno, musi być over the top, more is more i ma się dziać. Dla mnie stanąć właśnie z Marylą na jednej scenie to jest ogromny zaszczyt. Jak byłem mały i bałem się spać, zawsze na pocieszenie sobie śpiewałem w głowie. To był maj, pachniała Saska Kępa, Małgośka mówią mi i wyobrażałem sobie, jak ta Maryla kolorowo tam śpiewa i jest na scenie i tak się tak jakby, wiecie, strach odrzucałem Marylą.
Ponadto zaśpiewają Sidney Polak, Urszula, 18E, Marcin Rozynek, Hurt, Ira, Gabriel Fleszar, Mesaja, Kombi, Tadeusz Drozda, Mr. Soup. A Roxy przygotowała prywatkowe hity, w których jeszcze jej nie słyszeliście. Gdzie się podziały tamte prywatki? W sobotę 24 maja.
Państwu. Bardzo się cieszę, że mogę być gościem po raz kolejny tak wspaniałego festiwalu i to w towarzystwie tak cudownym. Dotyczący prywatek, to tutaj, tak, to tutaj przygotowaliśmy razem z Jankiem Stokłosą wspaniały medley moich starych hitów, ale wykorzystałam go troszeczkę, <laughs> gdyż przypomniało mi jego nazwisko i konotacje rodzinne moje wspaniałe początki z Teatru Buffo i kiedy to Janusz Stokłosa z Józefowiczem zatrudniali mnie jako czternastolatkę do musicalu Metro, więc to będzie duże zaskoczenie, jeżeli chodzi o aranże, jeżeli chodzi o niespodzianki na scenie, o jazzowe, orkiestrowe, soulowe podejście do tych moich starych hitów.
Sobota.
Więc tutaj proszę się przygotować i na stepowanie, i na wylegiwanie się na fortepianie w sekcji pozach oraz na inne niesamowite niespodzianki. Trzeba być bardzo czujnym, bo będzie się działo bardzo dużo. Natomiast jeżeli chodzi o kolejny dzień ze Smolastym, to tutaj nawet Smoła będzie zaskoczony. Postanowiłam mu nic nie mówić, bo on nigdy się nie godzi na żadne moje szalone pomysły, więc uznałam, że lepiej będzie serwować mu efekt salami, czyli po prostu po kolei i na koniec wielkie boom. Będziemy zaczynali od pikniku w chmurach, a skończymy w togach.
Każdy może sobie zinterpretować jak chce, ale <clears throat> będzie się działo.
Super. Czyli w togach, czyli będziesz w awanturze o kasę.
Jezus, ja jestem, Krzysiu, ja nie muszę być o kasę, jestem w każdej awanturze.
Żartowałem, dobrze. Doda, zapraszamy. Piątek, sobota, w obu koncertach. A ja stanąłem.
W tak zacnym gronie. Co zaśpiewam? Tego nie zdradzę, ale będą to naprawdę ponadczasowe przeboje i hity prywatek. Także nie mogę się doczekać, szykuję ten występ, przygotowuję się intensywnie. Będzie się działo.
To zostawmy to niedopowiedzenie. Moi drodzy, i teraz z nami piszcie o nas dużo i tylko dobrze. Nasi artyści są dla was. Dziękujemy.
Dziennikarze, media, ja i wszyscy łowią gwiazdy.
Justynka, już 17 twój wielki dzień, ale nie tylko twój, bo wszystkich. Sorry, bo drę mordę, tam wiesz, ale wszystkich. Cała Polska i nie tylko będzie trzymać za ciebie kciuki. Pamiętaj, że w pierwszych sekundach, jak tylko będziesz stała na scenie, wszyscy stoimy tam na scenie razem z tobą. I jak już kończysz ten występ, to wszyscy płaczemy ze wzruszenia. Wszyscy są z tobą, daj czadu i obojętnie jaki będzie wynik, będziemy z ciebie dumni.
Wszyscy polscy artyści wspierajmy Justynę Steczkowską. Justyna, wygraj!
Justyna, z całego serca trzymam kciuki, wysyłam dużo dobrej energii i przede wszystkim zachęcam Was, głosujcie na Gaję, niech Gaja po prostu opanuje cały festiwal Eurowizji. Po prostu dodajmy skrzydeł Justynie w ten ważny dzień finałowy. Mua.
Pani Justyno, wszystkiego, wszystkiego najlepszego. To jest w końcu ten czas, to jest nasz czas, naszej Polonii, naszych Polaków i nas wszystkich. Zdobądźmy w końcu tą Eurowizję. Wszystkiego najlepszego.
Słuchajcie, wspieramy Justynę Steczkowską. To było niesamowite, co się działo. Od razu wysłałem gratulacje, dostałem, Justyna, serduszko od ciebie. Dziękuję. Nasze serca są z tobą. Wygraj to.
Kochani, trzymamy mocno kciuki za Justynę, żeby jej się udało, żeby wygrała i żeby było super. Pozdróweczki.
Cześć wszystkim, tutaj Bryska. Bardzo mocno trzymam kciuki za Justynę Steczkowską. Kocham ją. Wygrasz to, Justyna. Wspieram oczywiście Justynę Steczkowską. Trzymam kciuki, Jusia, pierwsze miejsce. Woo!
Wow!
Cześć Jusia, dobrą robotę wykonałaś, trzymam za ciebie kciuki. Zachęcam wszystkich, żeby na ciebie głosowali. Cześć.
Catering, proszę, proszę. To są wszystko z mięskiem, czy są też wege?
Z mięskiem.
A, to nie, to dziękuję. To tu coś bardziej dla mnie. Zobaczmy, co tu mamy. O, wegetariańskie rollsy, coś dla mnie.
Morskie wersja, camembert i frytki. No chyba zgrzeszę. Proszę? Kawior? Kalafior. A, okej, kalafior, to się dogadaliśmy. Okej, to dzięki. Proszę, koferki, słodkości.
Śmietanki?
<laughs> No i słuchajcie, już prawie po pracy. Muszę poprawić usta, żeby mieć jakąś foteczkę pamiątkową i roleczkę. Myślałam, że się spóźnię, bo takie korki dzisiaj były. I ja mówię, kurczę, zawsze jestem godzinę przed czasem, a dzisiaj się spóźnię. Ale na szczęście się nie spóźniłam. Wszystko było super fajnie. Na Sopot Festiwal nie jadę, bo mam inne zobowiązania rodzinne. Ale na konferencji byłam, było bardzo fajnie. Ogrom gwiazd. Krzysiu, którego uwielbiam, Ibisza. Tak się z nim zagadałam, że nie zdążyłam nagrać rolki, którą chciałam z nim nagrać. Ale cóż, życie. Jeszcze nie raz się z Krzysiem pewnie złapię. Jak na Tańcu z Gwiazdami pracuję, to go widuję częściej niż moich <laughs> rodziców, bo co? Niedziela. Mój look zaraz wam pokażę. Sukienka, znaczy sukienka, spódnica stara, którą miałam w 2016 roku na sobie. Antoni mi robił sesję w niej na vloga starym telefonem Samsungiem, a później ją wiele razy jeszcze nosiłam. W tym roku nawet miałam na sesji walentynkowej. Jak mogliście zobaczyć, bluza Kenzo w kolaboracji z H&M. Nad tą bluzą ślęczałam 12 godzin, jeszcze w byłej pracy, bo cały czas było zawieszenie, znaczy serwery się zawieszały, ale udało się ją zdobyć. Jest super jakość i do tej pory noszę. Marynarka Reserved, torebka oczywiście Fabiola. Jeszcze kawusi się napiję i co? I lecę, bo już tutaj nikogo nie ma. Jest tak pusto, to zostałam sama. No ale jeszcze jest, widzę, Doda. <laughs> Zobaczcie, jakie pustki tu. Doda jeszcze jest. Jeszcze muszę kogoś poprosić, żeby mi nagrał rolkę i zrobił filmik, no. Czy mi się to uda? Zobaczymy. W ogóle w tym roku ten maj to jest taki, że cały czas pada deszcz, pada deszcz, tak lało. Teraz na szczęście przestało lać.